Siemanerko, siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo serdecznie dwudziestego szóstego lutego na karcie dnia. I moi drodzy, żeby zbędnie nie przedłużać czasu, bo dzisiaj, słuchajcie, poniedziałek, ciężki dzień pracy, to ruszamy, startujemy i uzupełniamy sobie, kochani, naszą tygodnióweczkę właśnie o te dniówki. Sprawdźmy więc, co u każdego znaku dzisiaj się przydarzy. Co dzisiaj u baranka? U baranka w dniu dzisiejszym karta ożywienia, odrodzenia, słuchajcie, jakiejś takiej sytuacji, że poczujecie się zdecydowanie lepiej, to dla tych, którzy czuli się gorzej, bo to jest taka karta, że coś się wyjaśnia, coś się klaruje, gdzieś tutaj jakieś pewne sprawy się porządkują. Baran teraz może tutaj w dużej mierze poczuć się lepiej, taki ożywiony, odrodzony, z ochotą do życia, jakby zmartwychwstał, jakby nowa energia do Was przyszła. Ci z Was, którzy muszą pozałatwiać sprawy urzędowe, no to będą je załatwiali, bo tutaj oczywiście w sądzie z reguły, kochani, wszelkie jakieś, powiedzmy, bieganiny po pocztach, urzędach, skarbówkach, księgowych, prawnikach, moi drodzy, co by to nie było, może nam się tutaj pokazać. Co dzisiaj u byczka? Wahania. Byk nie będzie wiedział, co ma zrobić, co ma sądzić, co ma myśleć. Nie wiem, kochani, w jakim, w jakim tutaj aspekcie konkretnie, ale możecie mieć takie dylematy w głowie. Co mam zrobić, jaką decyzję podjąć, jak postąpić, jak nie postąpić, odezwać się, nie odezwać się, nie wiem, zrobić coś, nie zrobić czegoś. Wahamy się co do kwestii tego, co dalej tutaj czynić, robić albo co o danej sprawie myśleć. Wahania nastrojów jak najbardziej w tej karcie, moje drogie byki, też mogą wystąpić, więc tutaj też miejcie to na uwadze. Co u bliźniąt? U bliźniąt za to, moi drodzy, czas randkowania, spotykania się. Mocno zaznaczone są tutaj relacje, związki, osoby, z którymi wspólnie żyjecie, mieszkacie, spotykacie się. Bo w tej karcie po prostu są ludzie, tak? Ludzie dla Was bliscy, ludzie, z którymi coś tworzycie razem, mieszkacie razem, jeszcze raz to przypomnę, i oczywiście z ludzie, z którymi możecie tutaj wspólnie, kochani, gdzieś spotykać się, być w partnerstwach, romansach i tego typu rzeczach. Całkiem możliwe, że, moi drodzy, właśnie te spotykania z tymi osobami są tutaj kluczowo zaznaczone. Jakieś planowanie czegoś do mieszkania, do domu, planowania czegoś z Waszym partnerem, partnerką też się tu mogą pokazać. Ta karta jest w ogóle kartą, słuchajcie, oświadczeń, zaręczyn, czyli poważnych deklaracji idących w Waszą stronę, ale oczywiście niekoniecznie dzisiaj ktoś może się spodziewać, że Zenek, Kaśka klęknie przed Wami i po prostu poprosi Was o rękę. Dlatego tak troszeczkę zepchnęłam to na dalszy, na dalszy tor, ale wszystko, co ze związkiem łączy się, w tej karcie nam się pokaże. Co u raka dzisiaj?
U raka dzisiaj, moi drodzy, nauka, czerpiemy naukę skądś, informacje skądś, dostajemy jakąś wiedzę do siebie, czyli może ktoś napisać, może ktoś zadzwonić, może przyjść jakiś list, możecie dostać jakąś informację i to będzie coś potrzebne Wam do czegoś, tak? Czyli że otrzymujecie jakąś wiedzę. To może być jakakolwiek. Kaśka napisze, ty słuchaj, a wiesz o tym, że Bartek, nie wiem, hajta się na przykład z Kaśką. To jest oczywiście też wiedza, to jest oczywiście też informacja, której nie wiedzieliśmy, ale tą wiedzę, informację otrzymujemy. Więc spodziewajcie się, drogie raki, dzisiaj jakiejś wiedzy, informacji dla siebie. Ewentualnie, moi drodzy, możecie się też czegoś nauczyć, bo to jest również karta ucznia, a więc e, oczywiście informacja może też być nauką dla Was, bo dostaniecie wiedzę i teraz dzięki temu, e, że posiadliście tą wiedzę, możecie coś tam dalej czynić. Ale możecie też się, kochani, czegoś nauczyć, tak? Nie wiem, oglądając coś, e, słuchajcie, czy na YouTubach, czy słuchajcie w telewizji, czy czytając książkę, jakaś wiedza może do Waszej głowy przyjść i możecie czegoś się nauczyć. Co u lwa dzisiaj? U lwa dzisiaj e, propozycja jakaś, nie do odrzucenia. Nie wiem, kochani, jaka, ale ktoś wychodzi z propozycją albo jest gdzieś na w tle jakaś sytuacja, którą lew, z której lew mógłby skorzystać. Wiecie, o co mi chodzi? To nie o to chodzi, że przyjdzie do Was jakiś człowiek i Wam coś od razu zaproponuje. Słuchaj, e, Marta, teraz będzie taki tak, ja Ci tu proponuję to czy to. Może tak być, ale niekoniecznie. To jest jakaś taka opcja, gdzie Wy czujecie podskórnie, że powinniście z jakiejś szansy życiowej skorzystać, zmienić coś w swoim życiu, być może finansowo-zawodowym, być może planowym, jak najbardziej. Może to Wy powinniście z jakąś propozycją do kogoś na przykład wyjść albo wdrożyć coś w swoje, w swoje życie, żeby to życie nieco odmienić, tak? I z całą pewnością, jeżeli coś takiego Wam teraz chodzi po głowie albo przyjdzie do Was, słuchajcie, nie wiem, natkniecie się na jakąś ofertę, na jakąś propozycję, zaświta Wam pomysł w głowie, to moi drodzy, warto by było ten pomysł e, przeanalizować, a nie od razu puszczać z wiatrem, bo faktycznie może być dla Was intratny. Co dzisiaj u panny? Jeżeli chodzi o pannę, słuchajcie, panna ma jakieś braki dzisiaj, ale nie wiem jakie i czego one się mogą tutaj tyczyć, ale ewidentnie pokazuje się brak, nie wiem, możliwości, aby coś zrobić, możliwości przejścia, możliwości załatwienia. Ja tutaj to tak widzę w tej karcie, bo oczywiście piątka monetowa, ona bardzo często pokazuje, nie mam kasy, nie mam pracy, nie mam możliwości, nie wiem, brakuje mi czegoś tam. Yy, załóżmy, nie wiem, nie mam aktualnie jakiegoś produktu w szafce, żeby upiec ciasto na przykład, słuchajcie, dobra, głupi przykład, ale brakuje mi czegoś, nie mam czegoś, nie mam możliwości tutaj jakiejś, ale też tutaj, kochani, brakuje właśnie możliwości, aby coś wykonać, aby coś zrobić, aby pójść dalej, mam takie wrażenie. Jest coś tutaj yy, na chwilę obecną być może zablokowane i Wy teraz na tą chwilę nie macie koncepcji, nie macie pomysłu, nie możecie pójść z czymś dalej. Trochę tak to, kochani, widzę, ale karta braku czegoś, tutaj sobie dopiszecie ewentualnie, jeżeli się karta sprawdzi, że czegoś Wam zabrakło. Nie wiem, słuchajcie, entuzjazmu, humoru, to może być naprawdę wszystko.
Co dzisiaj idzie do wagi? Yy, słuchajcie, rozdroże, znaczy rozdroże, nie rozdroże, decyzje, wybory. Macie, słuchajcie, dwie możliwości w garści i teraz którą z tego wybrać, tak? Więc tutaj, no, tradycyjnie waga się nad czymś będzie zastanawiała, co zrobić. Mam to i mam to. Czy mam i wziąć to, a może tamto. W każdym bądź razie, słuchajcie, decyzje, wybory, wybieranie tutaj czegoś z całą pewnością odegra główną rolę w waszym dzisiejszym dniu. Oczywiście to może być, słuchajcie, tylko taki epizod, ale pokazuje się jako kluczowy, znaczący. Więc, moi drodzy, może to być taka błahostka dla Was, ale może się okazać w późniejszym czasie, słuchajcie, bardzo ważna. Więc jeżeli musicie dzisiaj się nad czymś zastanowić, obrać jakiś kierunek, zdecydować się na jakiś ruch, to przemyślcie to, bo czasami możecie, kochani, na przykład z czegoś zrezygnować, a potem się okaże, że to zgubne w skutkach, tak? Więc ja tylko to po prostu o tym mówię, bo bardzo często nasze wybory czy decyzje naprawdę, kochani, są ważne. To, jak zadecydujemy, może w przyszłości procentować albo nie. A Wy tutaj właśnie gdzieś um, będziecie, kochani, lawirować, co wziąć, czego nie brać, co zrobić, co nie zrobić. Mogą też być wagi, które będą szukały balansu w czymś. Może, słuchajcie, jest coś faktycznie w tym momencie takie rozchemrane, być może niepewne, być może coś się po, popierdzieliło i waga gdzieś uzna, że trzeba poszukać balansu w tym wszystkim, tak? Gdzieś taki utrzymać jakąś równowagę. Całkiem możliwe również. Co u Skorpiona dzisiaj? U Skorpiona dzisiaj karta sprawiedliwości, a więc albo, słuchajcie, kluczowe, ważne rozmowy z kimś kluczowym, znaczącym, być może to taka mówię bardziej po prywacie, albo musicie dzisiaj gdzieś udać się do urzędu, do banku, do prawnika, księgowego, wiecie, wszystko, co się wiąże tutaj z urzędówką, jakakolwiek by ona nie była. Być może tutaj gdzieś coś trzeba zanieść, trzeba wysłać, trzeba pojechać, trzeba załatwić i tak dalej, i tak dalej. Względnie, moi drodzy, dzisiaj wybieracie, to znaczy może inaczej, rozważacie za i przeciw. Zrobić, nie zrobić, zrobić, nie zrobić. Coś Wam chodzi po głowie i tutaj gdzieś w tej karcie bardzo mocno rozważacie takie wszystkie aspekty, które przemawiają za czymś albo ewentualnie negują to. Więc tutaj gdzieś takie rozważania mogą być, konkretne rozmowy, kawa na ławę, szczera rozmowa, słuchajcie, jakieś argumenty za, argumenty przeciw mogą się tutaj pojawić, plus sprawy formalne, urzędowe. To był Skorpion, Strzelec. U Strzelca, moi drodzy, dzisiaj karta, yy, słuchajcie, nie puszczania czegoś. Nie wiem, czego strzelec by nie puszczał, ale jest coś dla Was no nie wiem jak to powiedzieć, nie tyle, że niemożliwe do puszczenia, tylko oczywiście no wiadomo, że wszystko można puścić, ale czegoś być może kurczowo się trzymacie, nie chcecie tutaj z tego rezygnować, a druga grupa strzelców coś dostaje. Coś dostaje. Nie wiem, słuchajcie, co, coś, coś, co na pewno jest dla Was ważne. Czyli to może być, słuchajcie, wiadomość, informacja, potwierdzenie czegoś, telefon. Słuchajcie, z jakąś tam oczywiście wiadomością, to może być list, paczka, nie wiem, wypłata, kasa, nie wiem co, ale coś, co jest dla Was cenne, ważne i Wy powiecie, mam to w końcu, dostałam to w końcu. A druga grupa strzelców czegoś nie będzie chciała puścić, może coś w sobie ukrywać, bardzo mocno, słuchajcie, nie uzewnętrzniać tego, tak? Tylko gdzieś po prostu zwyczajnie, moi drodzy, tutaj mocno trzymać to w sobie i nie pokazywać tego um, oczywiście na zewnątrz. E, Słuchajcie, jeżeli dzisiaj mielibyście też ochotę na jakieś wydatki, zatrzymajcie to, kasa ma zostać przy Was. Dzisiaj nie szarżujemy kasą. Koziorożec. U koziorożca dzisiaj proces, słuchajcie, pracy jakiejś. Generalnie pracujecie dzisiaj, zajmujecie się jakimiś zadaniami, jesteście na czymś skupione, na jakichś zadaniach, po prostu zwyczajnie. To może być oczywiście praca zawodowa, mam dzisiaj mnóstwo pracy, jestem zajęta, mam głowę skupioną na jakimś, powiedzmy, zadaniu, ale to też może być praca domowa, to może być praca nad sobą, to może być praca nad związkiem, po prostu jakieś zadanie, jakaś myśl dzisiaj Wam przyświeca i koziorożec mocno na tym się skupia. Jest zajęty, nie oderwie się od tego, póki tego nie skończy. Praca jest kluczową rzeczą dla Was. Co dzisiaj u wodnika? U wodnika dzisiaj, słuchajcie, może być brawurowo, mamy diabła, a więc wszelkie tutaj emocje i wszelkie jakieś, słuchajcie, klimaty mogą się pojawić. Od lęku, niepokoju, strachu, e, słuchajcie, manipulacji, toksyczności, obsesji na jakimś punkcie, plus wkurzenia się, awantury i tego typu rzeczy. Słuchajcie, naprawdę ja tutaj w tej karcie bardziej też widzę, że rozdmuchałyście ogień za bardzo w czymś. Być może tutaj, słuchajcie, gdzieś wiele rzeczy może zostać zniszczone. No i teraz jest to taka jakby sytuacja, no naprawdę takiego rozognionego jakiegoś klimatu. Nie wiem, nie wiem w jakim aspekcie. Może to też być ktoś w Waszym otoczeniu oczywiście, bo to nie musicie być Wy sami, tylko załóżmy jakaś sytuacja toksyczna, która dzieje się wokół Was i która wszystko niszczy. No i Wy przez to wszystko też na to wszystko patrzycie i też jesteście od środka albo wkurzone, albo zaniepokojone, albo po prostu wręcz przestraszone tym wszystkim, co się dzieje. Ale uważajcie, diabeł naprawdę ma spektrum różnych możliwości. A co u ryb? <clears throat> A u ryb, moi drodzy, karta działania, karta, słuchajcie, w której obieracie sobie jakiś cel dzisiaj i ochoczo, pięknie do tego celu zmierzacie. Pokazuje się to po prostu jako taka siła, energia, moc do tego. Zrobię dzisiaj to, zrobię tamto, zrobię to w pełnym zaangażowaniu, tak? I tak dalej, i tak dalej. Karta kobiety, która lśni, która jest piękna, która dba o siebie, która przykuwa wzrok. Więc jeżeli Wy jesteście kobietami, być może właśnie taki podziw dzisiaj będziecie gdzieś wzbudzały. Jeżeli prowadzicie romans, być może romans będzie dzisiaj tutaj no, dla Was kluczowy, ważny. A co nam pokazuje tło czytania, czyli na co dzisiaj warto zwrócić uwagę, czemu się przyjrzeć? Jest to sytuacja, słuchajcie, zawalczenia o coś. Czyli jeżeli jest jakaś sprawa, o którą warto tutaj zawalczyć, nie odpuszczajcie, tylko faktycznie, moi drodzy, i brnijcie do tego celu, walczcie o swój cel. Nie wiem, tak to poczułam w tym momencie. Mamy tutaj kartę, słuchajcie, odchodzenia od czegoś i u jednych oczywiście to może być sytuacja, trzeba coś zostawić, odejść, pójść po więcej, być może walczyć o więcej. Słuchajcie, no jeżeli na przykład jest to, tutaj chodziłoby o jakąś sytuację pracy, w której dostajecie marne pieniądze, zawalczcie o to, żeby było Wam oczywiście lepiej. Zawalczcie o swoją pozycję, zawalczcie o to, żeby odważnie pójść poszukać czegoś nowego. Jeśli chodziłoby tutaj o relacje, o związki, słuchajcie, zawalczcie o to, żeby nie zadowalać się ośmioma kielichami, tylko żeby dostać przynajmniej dziewiąty, dziesiąty kielich, tak? Czyli żeby było lepiej, żeby po prostu było bardziej bliskościowo, uczuciowo, a nie byle jak. To też jak najbardziej w tych dwóch kartach razem, jakby w połączeniu o tym mówię. Słuchajcie, zawalczcie też czasami o to, żeby wrócić do czegoś, tak? Czegoś, co być może kiedyś było piękne. W rozłączeniu kart, no to oczywiście tutaj jest karta mówiąca o tym dla jednych, żeby dzisiaj o coś zawalczyć, osiągnąć jakiś cel, dla drugich zostawić coś, ponieważ zasługujecie na więcej. Tak bym to powiedziała. I czemu jeszcze dzisiaj sprzyja energia? Słuchajcie, no właśnie, piątka kielichowa, a więc, moi drodzy, karta, są osoby, które mogą płakać nad rozlanym mlekiem. Ja bym tutaj powiedziała, przestańcie to robić, bo nowe możliwości są tuż za rogiem, a wy skupiacie się na tym, co już się wydarzyło i tego nie da się poskładać. Nie róbcie sobie takich historii, moi drodzy, tylko właśnie pójdźcie po więcej i zawalczcie o lepszą przyszłość. Kropka. Moi drodzy, tak to dzisiaj wygląda. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, jak czujecie te karty. Ja Was wszystkich, kochani, gorąco pozdrawiam, życząc Wam oczywiście cudownego poniedziałku. Buziaki.